Dwudziestego pierwszego listopada odbyło się otwarte posiedzenie Senatu Akademickiego Szkoły Głównej Gospodarstwa Wiejskiego w Warszawie z okazji nadania tytułu doktora honoris causa S G G W profesorowi doktorowi habilitowanemu Adamowi Zięcikowi oraz wręczenia dyplomów doktorom habilitowanym i promocji doktorów. Uroczystość otworzył jego magnificencja rektor S G G W profesor doktor habilitowany Wiesław Bielawski.
Dzisiejsza uroczystość to nie tylko piękna akademicka tradycja, to również świadectwo tego, jak ważna w naukowym życiu jest kontynuacja oraz umiejętność korzystania z doświadczeń, wiedzy i życiowej mądrości poprzednich pokoleń. Doskonale wiemy, że w pracy naukowej, tak jak w życiu, potrzebujemy autorytetów i chętnie się do nich odwołujemy, wskazując młodym pokoleniom cenne wzorce. Panie profesorze, to dla S G G W wielki zaszczyt i z radością wpisujemy pana nazwisko na karty historii uczelni. Pańskie uznane na międzynarodowym forum odkrywcze badania, zaangażowanie w upowszechnianie osiągnięć naukowych oraz wybitny dorobek naukowy i organizacyjny są bez wątpienia wzorem do naśladowania dla kolejnych pokoleń naukowców. Serdecznie gratuluję zaszczytnego wyróżnienia i witam w gronie doktorów honoris causa Szkoły Głównej Gospodarstwa Wiejskiego.
Profesor Adam Zięcik jest dziewięćdziesiątym piątym doktorem honoris causa w historii S G G W. O nadanie tytułu wnioskował Wydział Medycyny Weterynaryjnej. Promotorem w postępowaniu o nadanie tytułu doktora honoris causa i autorem laudacji był profesor doktor habilitowany Zdzisław Gajewski, kierownik Katedry Chorób Dużych Zwierząt z Kliniką Instytutu Medycyny Weterynaryjnej S G G W w Warszawie.
Przypadł mi w udziale wielki zaszczyt przedstawić sylwetkę pana profesora Zięcika, członka Polskiej Akademii Nauk, wybitnego badacza i nauczyciela akademickiego, twórcy Szkoły Endokrynologii Rozrodu Zwierząt, której osiągnięcia budzą uznanie na forum krajowym i międzynarodowym. Profesor Adam Zięcik to wybitny uczony, dla którego nauka jest sensem i celem życiowych zmagań. Naukę współtworzy, żyje nauką i dla nauki, w zgodzie z zasadami, jakie zostały mu wpojone. Można powiedzieć, że dla profesora Zięcika dwie rzeczy były i są istotne. Wiedza, którą daje nauka, i poczucie sensu, które daje zastosowanie tej wiedzy.
Dostojny doktorze honorowy, Wysoki Senat Szkoły Głównej Gospodarstwa Wiejskiego w Warszawie przyznaje Tobie najwyższą godność akademicką, jaką jest tytuł doktora honoris causa, i wpisuje Cię w poczet wybitnych i zasłużonych na polu nauki. Z tą chwilą Twój życiorys i Twój dorobek stają się częścią własności społeczności akademickiej Szkoły Głównej Gospodarstwa Wiejskiego w Warszawie. Jestem głęboko przekonany, że stanie się on wzorem do naśladowania dla każdego, kto wchodzi na trudną drogę kariery naukowej. Plurimos annos ad multos annos.
Podczas uroczystości wręczone zostały dyplomy świeżo upieczonym doktorom oraz doktorom habilitowanym. Do grona samodzielnych pracowników nauki w dziedzinie nauk rolniczych, weterynaryjnych, leśnych, inżynieryjno-technicznych i społecznych dołączyło szesnastu doktorów habilitowanych, w tym jedenastu pracowników S G G W. Bohaterom uroczystości życzenia złożył jego magnificencja rektor S G G W profesor Wiesław Bielawski.
Szanowni doktorzy habilitowani, jako naukowcy mamy realny wpływ na przyszłość nas wszystkich. Przed Państwem więc poważne zadanie i znacząca do odegrania rola. Na Was spocznie również odpowiedzialność za rozwój naukowy młodszych kolegów. Życzę Państwu, by praca dostarczała Wam satysfakcji, a ambitne plany, których realizacji się podejmiecie, owocowały innowacyjnymi rozstrzygnięciami, sukcesami, z których będziecie dumni.
W imieniu dołączających do grona samodzielnych pracowników nauki doktorów habilitowanych głos zabrał pan Łukasz Uzarowicz.
Ta uroczystość jest dla nas wyjątkowym wydarzeniem i ważnym. Dziś zostaliśmy oficjalnie włączeni do grona samodzielnych pracowników naukowych Szkoły Głównej Gospodarstwa Wiejskiego w Warszawie. Stopień doktora habilitowanego to bardzo ważny krok w karierze i zwieńczenie naszej wieloletniej pracy. Dyplomy, które dziś odebraliśmy, to wyróżnienie, ale też zobowiązanie do dalszej wytężonej pracy, do odkrywania, pomnażania i przekazywania wiedzy.
Życzę Państwu, aby praca naukowa była dla Państwa źródłem autentycznej satysfakcji. Życzę wielu sukcesów naukowych i pomyślności w życiu osobistym. Wszystkiego dobrego.
Dyplomy doktorskie odebrało dwadzieścia pięć osób, w tym jedenastu pracowników naszej uczelni.
Drodzy doktorzy, serdecznie gratuluję sukcesu, który otwiera przed Państwem nowe możliwości. Stopień doktora to motywacja do dalszego rozwoju naukowego oraz prowadzenia badań naukowych. Pamiętajcie, że składając przysięgę doktorską, zobowiązujecie się nie tylko do godnego reprezentowania uczelni. Przysięgacie swoją wiedzą służyć prawdzie na zwycięstwo. Te słowa w czasach półprawd i niedomówień nabierają szczególnego znaczenia.
Dostojni doktoranci, poddaliście się próbom prawem przypisanym dla tych, co uczonego doktora miano i godność pragną osiągnąć. Przebyliście te próby chwalebnie. Przychodzicie, abyśmy was w tym uroczystym zebraniu ozdobili zaszczytem, który zdobyć zamierzyliście. Lecz wprzódy trzeba wam zapewnić nas, że będziecie zawsze takimi, jakimi wam być nakaże godność dzisiaj otrzymana, jakimi spodziewamy się po was, że będziecie. Przeto złożycie ślubowanie. Zali to przyrzekacie i ślubujecie sercem szczerym.
Przyrzekamy i ślubujemy.
Zatem nic nie stoi na przeszkodzie, abyśmy wam nadali godność, którą chcieliście osiągnąć.
Podziękowanie dla władz uczelni, władz dziekańskich, kierowników katedr, współpracowników, rodzin i najbliższych w imieniu doktorów złożyła pani Alicja Rzepecka.
Znaleźliśmy się dzisiaj na tej podniosłej uroczystości dzięki naszemu zaangażowaniu i wytrwałości w realizacji pracy badawczej, której podjęliśmy się przed kilkoma laty. I w tym czasie doświadczyliśmy wielu różnych emocji towarzyszących pracy naukowej. Poznaliśmy satysfakcję i radość z własnych odkryć, ale także nabyliśmy wiele doświadczeń, dodatkowych umiejętności, nauczyliśmy się pokonywać rozmaite trudności. Każdy z nas prowadził swoje badania pod opieką naukową i organizacyjną promotorów, którym należą się dzisiaj szczególne podziękowania. Szanowni Państwo profesorowie, daliście nam możliwość rozwoju, dzieliliście się swoją wiedzą, a nade wszystko wierzyliście w nasze możliwości aż do dziś. Dlatego ten dzień jest także dniem waszego sukcesu. Koleżanki i koledzy, Nowo wypromowani doktorzy, ciężka praca, pasja i chęć rozwoju doprowadziły nas do tego sukcesu, który dzisiaj świętujemy. Zdobyta wiedza i doświadczenie pozwoli nam odważnie kroczyć wybraną przez nas drogą i świadomie już realizować swoje założenia. Życzę wszystkim tym, którzy będą kontynuowali pracę naukową, aby mogli niebawem poszczycić się kolejnymi dokonaniami i wystawiali dobre świadectwo nie tylko sobie, ale także naszej uczelni. Magnificencjo Rektorze, Wysoki Senacie, Szanowni Państwo, w imieniu nowo wypromowanych doktorów deklaruję, że będziemy godnie reprezentować naszą alma mater, Szkołę Główną Gospodarstwa Wiejskiego.
Szanowni Państwo, dzisiejsza uroczystość to nie tylko indywidualny sukces każdego z promowanych dziś doktorów i doktorów habilitowanych. To również ogromny powód do radości dla całej społeczności Szkoły Głównej Gospodarstwa Wiejskiego. Świadczy bowiem o potencjale naukowym, badawczym i dydaktycznym uczelni, z którego z roku na rok korzysta coraz większa grupa młodych naukowców. Wszystkim bohaterom dzisiejszej uroczystości serdecznie gratuluję dotychczasowych osiągnięć. Życzę Państwu, abyście każdą chwilę wykorzystywali na twórczą pracę oraz realizację ambitnych przedsięwzięć. Bo jak powiedział doktor honoris causa naszej uczelni Jan Paweł drugi, przyszłość zaczyna się dziś, nie jutro. Nie odkładajcie więc niczego na później. Kreujcie swoimi działaniami teraźniejszość, by stworzyć kolejnym pokoleniom solidne podwaliny do życia w bezpiecznych warunkach, w których człowiek, korzystając z osiągnięć nauki, dba o potencjał natury oraz przyczynia się do harmonijnego rozwoju świata.